Ile zarobi mistrz Polski za udział w tegorocznej edycji europejskich pucharów? Oglądaj ten filmik do końca oraz subskrybuj i łapkuj ten filmik, żeby nie przegapić kolejnych. A teraz odpowiemy sobie na pytanie, ile faktycznie zarobi Raków Częstochowa za to, że wyeliminował w drugiej rundzie eliminacji do fazy grupowej Qarabag F K. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i patrzymy oczywiście do portfeli polskich klubów, jak tylko osiągnęli sukces, ale mówiąc już całkowicie poważnie, gratulacje. Jestem dumny, że w końcu udało się wyeliminować tę azerską drużynę, bo w przeszłości sprawiała trudności i Piastowi Gliwice, i Wiśle Kraków, i Lechowi Poznań, i Legii Warszawa, ale w końcu ta zła seria została przerwana. Ale już przechodząc do rzeczy, oczywiście można założyć trzy scenariusze, jeśli chodzi o te eliminacje, o tę dalszą część tych eliminacji, mianowicie ten scenariusz najbardziej negatywny, pesymistyczny, że Raków przegra oba dwumecze. Drugi scenariusz najbardziej optymistyczny, że Raków wygra oba dwumecze i awansuje do fazy grupowej Ligi Mistrzów, i ten pośredni, że Raków wygra jeden dwumecz albo z Arisem, albo dwumecz w czwartej rundzie eliminacji do fazy grupowej Ligi Europy. Ale po kolei. Najpierw ten pesymistyczny scenariusz, czyli że Raków przegrywa z Arisem, a później Raków przegrywa w czwartej rundzie eliminacji Ligi Europy. Co wtedy? Wtedy Raków dostanie co najmniej dwa miliony dziewięćset czterdzieści tysięcy euro, bo będzie w fazie grupowej Ligi Konferencji Europy. Dodatkowo Raków oczywiście może załapać się na jakieś bonusy. Te bonusy to na przykład udział w fazie pucharowej. Tutaj z tego co czytałem jeszcze dokładnie te pieniądze nie są sprecyzowane, ale też na razie spokojnie, na razie skupmy się na tym, ile Raków może zarobić za sam udział w fazie grupowej, czyli dwa miliony dziewięćset czterdzieści tysięcy plus potencjalne pół miliona euro, jeżeli uda się wygrać mecz w fazie grupowej, za każde zwycięstwo właśnie pięćset tysięcy euro, no i za każdy remis sto sześćdziesiąt sześć tysięcy euro. Zatem za samą fazę, fazę grupową Raków może zarobić pięć milionów dziewięćset czterdzieści tysięcy, ale gwarantowane ma na razie dwa miliony dziewięćset czterdzieści tysięcy euro. Jeżeli Raków wygra z Arisem Limassol, ale ostatecznie przegra w czwartej rundzie eliminacji do fazy grupowej Ligi Mistrzów lub przegra z Arisem Limassol w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, ale wygra w czwartej rundzie eliminacji do fazy grupowej Ligi Europy, to wtedy będzie grać w Lidze Europy. W fazie grupowej tutaj pieniądze są nieco większe, różnica nie jest zbyt duża, ale jednak jak, dla Pols- jak na polskie warunki jakaś tam różnica mimo wszystko jest. Za sam udział trzy miliony sześćset trzydzieści tysięcy euro, natomiast za każdą wygraną już UEFA płaci troszkę więcej, sześćset trzydzieści tysięcy euro, czyli o sto trzydzieści tysięcy euro więcej niż w przypadku Ligi Konferencji Europy, a za każdy remis UEFA płaci dwieście dziesięć tysięcy euro, co oznacza, że w najlepszym wypadku, kiedy Raków wygra wszystkie sześć spotkań w Lidze Europy, w fazie grupowej Ligi Europy, to Raków może zarobić, uwaga, uwaga, nawet Wam pokażę w kalkulatorze, bo teraz dopiero to będę liczyć, może zarobić ponad siedem milionów czterysta tysięcy euro. Tutaj macie dowód, pewnie nie widać, trudno, życie. Przechodzimy teraz do najbardziej optymistycznego scenariusza, czyli Raków wygrywa z Arisem w trzeciej rundzie i w czwartej rundzie też wygrywa swój mecz i awansuje do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Swoją drogą pewnie będą pytania, kiedy losowanie, kiedy będzie wiadomo, z kim Raków zagra potencjalnie w czwartej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów Ligi Europy. Odpowiadam, losowanie już w ten poniedziałek, najbliższy, zatem pewnie będzie relacja na naszym kanale, będziemy analizować, na kogo może trafić Raków tuż przed wejściem do raju piłkarskiego oczywiście. Natomiast jeśli chodzi o pieniądze, które może zarobić Raków za sam udział w fazie grupowej Ligi Mistrzów, no to tutaj ta różnica już jest kolosalna. piętnaście milionów sześćset czterdzieści tysięcy euro za sam udział, słuchajcie. Możecie przegra- Raków może przegrać sześć spotkań i tak zarobi ponad piętnaście i pół miliona euro. No, to są duże pieniądze. Natomiast jeżeli Raków wygra jakiś mecz, nawet więcej meczów, no to za każde zwycięstwo otrzyma dwa miliony osiemset tysięcy euro, natomiast każdy remis wyceniany jest na dziewięćset trzydzieści tysięcy euro. I tutaj też oczywiście patrzymy taki najbardziej optymistyczny scenariusz, że Raków wygrywa wszystkie sześć spotkań. Oczywiście to jest mało prawdopodobne, ale szanse są co prawda małe, jednak nie zerowe. Nie należy tego wykluczać. Jeżeli Raków wygra wszystkie mecze, no to zarobi ponad trzydzieści dwa miliony euro. Tego sobie byśmy życzyli mimo wszystko, bo to byłby rozwój dla całej polskiej piłki, gdyby Raków dostał takie pieniądze. No ale, no ale no, czy to jest możliwe, to sami możecie to, sami na to pytanie możecie odpowiedzieć. Dobra, to tyle, więc tutaj pokazałem Wam, w jakich przypadkach Raków może ile zarobić. Oczywiście trzymamy kciuki, żeby Raków wyeliminował w następnej rundzie drużynę Arisu. Moim zdaniem są faworytem i to pomimo tego, że Aris wygrał z Bate dosyć znacznie, wygrał jedenaście bodajże do pięciu, więc, więc tutaj białoruska drużyna nie miała zbytnio nic do powiedzenia, natomiast i tak Raków w mojej opinii jest faworytem. Za tydzień nagram na ten temat filmik. Dlaczego? To tyle. Jeszcze raz dzięki. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, a ja już się żegnam. Maciej Piętak, do usłyszenia następnym razem.